Freud, człowiek, którego nazywa się ojcem psychologii. A jaka jest prawda? To był człowiek obrzydliwie zdemoralizowany. Gardził kobietami i traktował je jako istoty niższego gatunku. Przedmioty tak naprawdę do zaspokojenia popędu seksualnego. Na swoich sesjach zmuszał pacjentów do bardzo kontrowersyjnych praktyk, które rzekomo miały leczyć. Bronił gwałtów, pedofilii, molestowania. A jednak dziś wciąż widnieje w podręcznikach jako autorytet, a jego obsesja na punkcie seksu stała się współcześnie narzędziem kontroli nad człowiekiem. Później pojawił się Adler. Podziwiał filozofię wschodu, jeździł do Tybetu z różnymi podejrzanymi osobami poplątanymi w dziwne rzeczy, które się działy w zeszłym stuleciu. Myślę, że domyślasz się, kogo mam na myśli. Jego psychologia opierała się na sile woli, na sile mocy. Człowiek miał pokonać swoje kompleksy, udowodnić światu swoją wartość. Brzmiało to trochę jak wezwanie do triumfu, ale pozostawiał człowieka samemu sobie. Silny przetrwa, słaby zginie. A potem był ten trzeci, jak on się nazywał? Chcesz powiedzieć, że Jung? Nie. Ten, o którym mówi się najmniej, a o którym psychologia akademicka często milczy, a jest twórcą trzeciej szkoły psychologii wiedeńskiej. Nie mówił o popędach, nie mówił o władzy, mówił o czymś głębszym, o sensie, o tym, że człowieka nie ratuje ani seks, ani jego moc, ale świadomość, że jego życie ma znaczenie. Czy wiesz już, o kim mówię? Viktor Frankl. Przetrwał Auschwitz, stracił rodzinę, ukochaną żonę, cały dorobek życia. I właśnie tam odkrył, że człowiek żyje tak długo, jak długo widzi przed sobą sens. Nie chodzi o przyjemności, nie chodzi o siłę, chodzi o odpowiedź na pytanie, dlaczego warto żyć? Dziś często psychologia wciąż wraca do Freuda i Adlera, a to przecież Frankl miał odwagę powiedzieć coś, co daje nadzieję, że nawet w cierpieniu, nawet w tragedii człowiek może odnaleźć sens. I to właśnie daje mu wolność. 17 września, 18:30 w Agere Contra, ulica Chłodna 2/18 spotykamy się w Klubie Książki. Porozmawiamy o Franklu, o sensie, o tym, jak przemieniać trudności w siłę. Nie może Ciebie zabraknąć. A jak jeszcze nie czytałaś, jest to jedna z najbardziej obowiązkowych pozycji. Człowiek w poszukiwaniu sensu. Ewa Szteker, do zobaczenia na spotkaniu.